Cześć! Witam Was na kanale Pyszne Smaki. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić polędwiczkę wieprzową z cebulką. Oczywiście zaczynamy od umycia polędwiczki. Następnie osuszamy ją ręcznikiem papierowym. Polędwiczkę kroimy. Mogą to być plastry takie 2-centymetrowe, aczkolwiek ja wolę, jak jest większy kawałek i je przekrawam wzdłuż. Z polędwiczki można powycinać te błonki. Kiedy kawałki mięsa mamy już gotowe, ubijamy je lekko pięścią. Pamiętajcie, żeby nie używać do tego tłuczka, ponieważ jest to bardzo delikatne mięso. Następnie mięso doprawiamy solą i pieprzem z obu stron. Następnie obieramy dwie średnie cebule. Następnie kroimy cebulę na ćwierć talarki. Na patelni rozpuszczamy łyżkę masła.
Wrzucamy cebulę i podsmażamy na rumiany kolor. Możemy dodać jeszcze odrobinę oleju, żeby nam się po prostu masło nie przypalało. Co jakiś czas mieszamy cebulę, żeby nam się nie przypaliła. Kiedy cebula jest już rumiana, możemy dodać odrobinę wody, wtedy ona będzie taka miękka. Kiedy cebulę mamy już gotową, zaczynamy smażyć polędwiczki. Na patelni rozpuszczamy łyżkę masła z odrobiną oleju. Na rozgrzany tłuszcz kładziemy wcześniej przygotowane polędwiczki. Smażymy je około 4 minut z każdej ze stron. Pamiętajcie, żeby przez te 4 minuty nie ruszać patelnią, nie zaglądać pod polędwiczki, ponieważ stracą one cały sok. Po 4 minutach przekładamy je na drugą stronę i znowu smażymy 4 minuty. Kiedy polędwiczki już są usmażone, przekładamy je na blaszkę. Przykrywamy wcześniej przygotowaną cebulą. I wkładamy do piekarnika na około 4 minutki. I polędwiczki mamy gotowe. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału. Dajcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało. I do następnego filmiku. Cześć!